Uwaga! Ten odcinek przedstawia tylko specyficzny humor rakuny. Nie należy brać tego materiału na poważnie. Uważaj, by ten materiał nie zagroził Ci życiu ani zdrowiu. Miłego oglądania! Gdzie ja jestem? Boże, Tam, co, co mnie czeka w tej grze? Otóż. Mój największy wróg. Angielski. Dobrze, Puj pójdę. Zobaczę. On też jest żółty. Howdy. I'm flowy. Flowy the flower. Witaj. Jestem flowy. Flowy the kwiatek. Dobrze mi idzie. He, he, he. You make me introduce myself. Co ty... Co, nie wiem, co ty, co ty robisz. Make me... No, no... Make me... I make you. It's rude to act like you don't know who I am. To niegrzeczne? Udawać, kim ja jestem? Coś takiego, że ty nie wiesz, kim ja jestem. Chyba tak. Someone o, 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 Och, ty... Ołty... Oh, aaa, ah, nie wiem! To teach you proper manners. Ktoś musi nauczyć cię manier. Tyle wiem. I guess little old me will have to do. Myślę, że star... mały, stary ja powinien to zrobić. Gotowy? Zaczynamy. To... widzisz to serce? No, no widzę. To twoja dusza. Is the very culmination of your being, kulminacja twojego bycia, coś takiego? Your soul stars of weak, but can grow strong if you gain a lot of Lv. Twoja dusza na początku jest słaba, ale rośnie z siłą, gdy zdobędziesz wystarczająco Lv. Co to Lv? To oczywiście lowe. Chcesz trochę lowe? Nie ma się podzielę się z tobą. Downhill here lowe i szertru. Małe, białe... przyjazne naboje, a znaczy nasionka. Nie, nie, nie ma. Nie, ci nie ufam. Hej, Ziutek, przegapiłeś je. Zacznijmy od... jeszcze raz, okej? Okay? To jakiś żart? Jesteś nie bez mózgiem? Weź w te pociski! To znaczy. Przyjazne nasionka. Wiesz co tu się dzieje, prawda? Chcesz po prostu widzieć moje cierpienie. Umieraj. A na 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 na, nic nie słyszę. za paskodna kreatura torturuje takie niewinne młode. Nie, nie martw się moje dziecko! Jestem Toriel opiekunką ruin. Przechodziłam w tą stronę codziennie by sprawdzić czy nikt nie spadł. Jesteś pierwszym człowiekiem, który jest Tutaj od dłuższego czasu, coś takiego. Oprowadzam cię po katakumbach. Tędy. Dobrze, dobrze, mamy. Mami, idę. Na, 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 Witaj w nowym, mam, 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 Witaj w nowym domu. Niewinny, Niewidniątko, czy coś takiego. Yy, Poedukujecie po tych ruinach, czy coś. Ruiny są pełne zagadek. Fuzions, Between Diversions and Doorcase. To jakieś drzwi. One must solve them to move from room to room. Jedno z nich musi... Pasować, żeby przechodzić z pomieszczenia do pomieszczenia. Adjust yourself, nie wiem co to znaczy. Żeby zrobić tutaj progres, musisz wciskać jakieś tam przyciski. Nie macie. I have labeled. Pierwszy przycisk jest na ścianie. To chyba ten. O, chyba tak. Dalej wciśnij przycisk po lewej. O, no, a jak wcisnę po prawej? Nie, nie, nie. Musisz wcisnąć ten drugi. Ten, o którym ci powiedziałam. Eee. Eee, szkoda. Udało się, jestem z ciebie taka dumna, maluszku. Przejdźmy do następnego pokoju. Jako żyjący człowiek w podziemiach, potwory będą cię atakować. Musisz się przygotować na taką sytuację. Y however, nie martw się. Ten proces jest prosty. Kiedy. E When you encounter a monster, kiedy spotkasz potwora, musisz stoczyć z nim walkę, czy coś takiego. Kiedy jesteś w walce, musisz użyć przyjacielskiej konwersacji. Stand for time. I will come to resolve the conflict. Rozwiążę ten konflikt. Coś tam, coś tam. Ps Poćwicz. Poćwicz rozmawianie do kukły. Ja, ja, ja mam problem gadanie z tobą, a co dopiero do tej kukły? Dobrze. Act, Talk. Gadasz do kukły. It doesn't seem much for conversation. Nie, nie chcę rozmawiać za bardzo. Toriel seems happy with you. Toriel wydaje się szczęśliwa z tobą. You won. Very good, very good. To kolejna zagadka w tym pokoju. Czy y, martwię się, czy sobie z nią poradzisz? Nie. A nie, Froggit! Komplement. Froggit nie, frog nie... nie zrozumiał, co ty do niego powiedziałaś. But była fluttered away. Oj, oj. I mamusia. Mamusia ze mną zawsze. to jest ta zagadka, ale... Chodź! Weź moją rękę na moment. Dobrze! Ona ci mamizaroczkę! Ojoj! O jak ładnie! ojoj Ona się martwi. Zagadki wydają się... trochę zbyt niebezpieczne na teraz. You have done excellently thus far, my child. Zaszłaś bardzo daleko, moje dziecko. However, I have a difficult request to ask of you. Cóż, mam dla ciebie trudne zadanie. Chciałabym, żebyś przeszła się na koniec tego pomieszczenia sama. Wybacz mi za to. Nie, mamusiu! Mamusiu! Dlaczego mnie zostawiasz? Mamusiu! Nie, ja, ja tak sobie nie zostawiam. Nie zostawiam jej tak. Mamusiu! No, koniec ten korytarz, no daleko trochę ten korytarz, no trochę długi. O Jezus! Serio? Ona stoi za tym filarem, myślę, że jej nie widzę. Gratulacje, moje dziecko. Bez zmartwień. E, nie martw się. Nie opuściłabym cię. To całe szczęście, bo już się, kurwa, bałam. E, byłam cały czas za tym filarem. Dziękuję, że mi zaufałaś. Nie ma za co. E, however. Nie wiem, jak przetłumaczyć to however. E, Google, tłumacz, proszę, uratuj mnie. Jednakże. O, kurwa, jed, jednakże. Dobrze. Jednakże. Jest jeden ważny powód dla tego zadania. Independence. Kurde, co to jest? Co to znaczy, independence? Niezależność! Że, żeby przetestować twoją niezależność. Dobrze. I must attend. To są business, and you must stay alone for a while. Muszę zrobić parę spraw, więc będziesz musiała zostać tutaj sama na jakiś czas. Uważaj do siebie tutaj, jest bardzo niebezpiecznie, żeby eksplorować to wszystko same, samemu. Mam pomysł, dam ci telefon. Jeśli będziesz czegoś potrzebować, zadzwoń. Bądź ostrożna, dobrze? Be good, albo po prostu... no. Inaczej tego nie przetłumaczę, żeby miał to sens. Mam z telefon. Mama. Ja chcę do mamy. Say hello. To jest tutorial! Chciałaś po prostu powiedzieć cześć? Cóż... Cześć! I hope that suffices, Hihi, suffices. Kolejne jakieś nieznane słowo. Mam nadzieję, że to wystarcza, hehe. Nie, nie wystarcza. Ja chcę jeszcze. Call about yourself. To Tutaj toriel. Chciałbyś się czegoś więcej dowiedzieć o mnie? Cóż, obawiam się, że jest za dużo do opowiadania. Jestem po prostu... Silly. Nie wiem, Silly, Boże. <grywa> <grywa> Tyle niezanych słów. Jestem tylko głupiutką małą kobietą, która za dużo się martwi. Dobrze, ja chcę jeszcze. Karlhel mom albo Flirt. ha! <grywa> Jak cudownie! I could pinch your chick, pinch! Co to jest? Uszczypłabym twój policzek, ale zasługujesz na kogoś lepszego niż na starszą kobietę, jak ja. Dobrze, mamo. Tutaj Toriel. Ho? Czy ty nazwałaś mnie mamą? Czy to cię uszczęśliwi? Żeby nazywać mnie matką? Cóż w takim razie nazywaj mnie tak jak chcesz. Dobrze, mamo. Halo, to tutorial. You have not left the room. Nie opuściłaś tego pokoju, prawda? Tam jest parę zagadek, które trzeba rozwiązać i jeszcze ich nie nie, nie wytłumaczyłam. To jest niebezpieczne, żeby rozwiązywać je samemu. Bądź ostrożna, ok? Dobrze. Frogit się zarumienił. O. Przepraszam człowieku. I have some advice for you about battling monsters. Mam parę. O Jezus. O, jak to się nazywało Skazówek o! Mam trochę wskazówek dla ciebie o walkę z potworami. O walkach z potworami. Jeśli. aktujesz na swojej drodze albo walczysz, wtedy możesz ich pokonać. Mogą się wydawać, że nie chcą z tobą walczyć więcej. If a monster does not want to fight you, please. Jeśli potwór nie chce z tobą walczyć, proszę. Użyj litości, człowieku. Dobrze. Tak, chcę. Chcę cukierki, ja chcę jeszcze. How disgusting, ale ja lubię cukierki. O! No nie! O, mogę cię oszczędzić, proszę. Dobra. Pewnie muszę tu spaść, prawda? Ui! dobra. To, e, to łatwe. Cześć, tutaj Toriel. Particular tak. Bez... for no reason imparti... tak. Bez powodu, bez konkretów. Co byś wolała? Cymanon? Cynamon czy biszkopt? Czekaj. Nie powiedziałam, nie powiedziałaś mi. Nie, nie mów mi, sorry. Czy to Bishkopt? Jest. Hihi, <grym> tak coś czułam. Kiedy ludzie spadli do tutaj, ja często. I often feel like I already know them. Aha, często czułam, jakbym już ich znała. Truthfully, when I first saw you, I felt, będąc szczerym, kiedy pierwszy raz cię ujrzałam, poczułam, jakbym widziała swojego starego przyjaciela pierwszy raz. Dziwne, czy nie? Cóż, dziękuję ci za selekcję. Za wybór, chyba. To był wybór, chyba, tak? Tak? Hello, tutaj Toriel? Nie lubisz cynamonu. Prawda? Znam Twoje preferencje, ale nie będziesz mącić nosem, jeśli znajdziesz go na swoim talerzu. Tak, tak, rozumiem. Dzięki, że jesteś. Patient. Cierpliwa. Dziękuję Ci za cierpliwość swoją drogą. Frogit. Uh, Blashes deeply, Rabbit. No nie! Nie masz żadnych alergii na, na nic, prawda? Ha? Czemu pytam? Bez powodu, bez powodu. Bez większego powodu w sumie. Dobra. Czas spaść. Aha. Tutaj te te, tutaj tutaj te, tutaj te te atte, tutaj te atte, tu te te i to te, te Dobra. No k a łatwo.

Ruszcie. A? Czemu pytam. Czy ty mnie pytasz. Żebym się przesunął? Dobra. Tylko dla ciebie, dyńko. Hmm. Chciałaś, żebym się ruszył bardziej? Okej, okay, co powiesz na to? Hmm. To była zła dyrekcja? Okej! Okay. Myślę, że już to łapie. Dziękuję. Aha, ty kurwo. Mm! Chciałaś, żebym tam został? Dajesz mi prawdziwy wysiłek. No tak, kupa! Żeby został kamyku na, na guziku. To jest prawdziwy wysiłek, prawda. On mówi z. Czy on już sobie poszedł z. Ten duch ciągle mówi z. Tak głośno, żebyś myślała, że on śpi. Sunąć go siłą. Jest. Tutaj napsabruk. Cir. O, oh. wants to show you something. Chce coś ci pokazać. De daj mi spróbować. <laughs> Nazywam to Dapper Bluk. Podoba ci się? Oj! jest okej, okay. Dzięki. O, oh. oh, kurde. Coś tam gadasz. I met somebody nice. Poznałem kogoś fajnego. O, znowu mam rocze. Zsunę ci się z twojej drogi. Nie, on uciekł mi! Ui. Yes. Mam donutę. Wypełniacie to determinacją! Halo? Realizdat... It has been a while since I have cleaned up. Po prostu zrealizowałam sobie, że nie sprzątałam od dłuższego czasu. Nie spodziewałam się żadnego przybycia, żadnego kompana, czy coś takiego, tak tak prędko. Eee, możliwe, że będzie dużo rzeczy leżało na ziemi. Możesz je podnieść. Ale nie podnoś więcej niż jesteś w stanie unieść. Someday you might see something you really like. Pewnego dnia możesz zobaczyć coś, co naprawdę lubisz. You will want to leave room in your pockets for that. Możesz zostawić ten pokój swoimi kieszeniami. Dlatego, pocket. W sumie, to pocket, to, pocket to jest kieszeń, ale tu chyba chodzi swoimi rzeczami. No. Dobra, sper O sobie tańczy! Ojeju! Ale fajny stworek lubię Wspadnę tu! Marchew. O o! Vegetoid came out of the earth. Vegetoid albo warzywko wyszło z, z ziemi. Diner No, dajesz mi coś, tak? S o, dziękuję. Czyli tam był guziczek. Tutaj jest guziczek. Dobra. O, coś przestawiło. A tutaj co mamy? Aha, nie zdążyłam. Mogę cię oszczędzić? Proszę nie patrz na mnie. Dą pikon mi coś takiego. Nie na mnie uwagi. Don't picon. Nareszcie ktoś to łapie. Ała. 5 golda. A tutaj co mamy? Napsta no, blok. Leżę tu w tej dziurze. I nie mogę się teraz podnieść. Idź beze mnie. Czekaj. Duchy mogą latać. Nie mogą? Och cóż. <słyski> Zajebisty jesteś. Eee, to tutaj... The far door is not an exit, it simply marks a rotation in perspective. Dalsze drzwi to nie jest wyjście, to prosty znak o rotacji pers w perspektywie. Nie rozumiem. Dobra. Ajajaj. Kiedy, jeśli możesz to przeczytać, naciśnij niebieski guzik. Pff. La, la, la. Po prostu bądź sobą. Ai, ai. A ja chyba muszę coś zjeść, bo za umrę. Potworny cukierek dał Ci 10 HP. A to nie ma niebieskiego guzika. Aha. To tutaj jest guzik. Naciśniesz go? Usłyszałeś kliknięcie? O Jezus. No daj mi te witaminy! No. O dobra. Dziękuję. Znowu mam mało HP. Czy ja chcę to wydawać? A dobra, najwyżej umrę. Aha, fli. Nie chcę z wami walczyć. Jeśli możesz to przeczytać, naciśnij czerwony przycisk. Dobrze. Dosłownie przed przyciskiem. Tak, co to? O, super. Ja pierwsze. Jeśli możesz to przeczytać, naciśnij zielo zielony guzik He. A co? Co tam jest? A, tyle nie chcę Między tobą a mną Widziałem Toriel jak wychodzi z, z tego miejsca jakiś czas temu Brała jakiś groseris. Nie wiem. Nie pytałem po co to. Boimy się do niej zagadać czy coś takiego. To zajęło mi więcej czasu niż myślałam. Jak ty się tu znalazłeś, moje dziecko? Jesteś ranna? Już, już. Uleczę cię. Nie powinnam cię zostawiać samą na tak długo. To było nieodpowiedzialne, żeby przygotowywać dla ciebie tę niespodziankę. Eee, cóż. Myślę, że nie masz już czego ukrywać więcej albo dłużej. Chodź, malu maluszku. Idę, mamo. E, mamusiu. Czujesz to? Niespodzianka. To piszkoptowo, cynamonowe ciasto! Pomyślałam, że tak celebrujemy twoje przybycie. Chciałam, żebyś miło spędziła tutaj czas. So, I will hold off on, on snail pie for tonight, Więc odstawiłam na bok ślimaki dzisiejszego wieczoru, albo na dzisiaj, albo na teraz. Proszę, mam kolejną niespodziankę dla ciebie. Oho, ona mnie gdzieś prowadzi. To jest tutaj. To jest pokój dla ciebie. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Pogłośkała mnie Czy coś się pali? Uh, make yourself at home Rozgoś się Poszła A ja zostałam sama Hihihihi.